Halo, halo, dzień dobry, moi kochani, witajcie wszyscy przeserdecznie znowu w Heroes pięć Dark Messiah. E, dzisiaj troszeczkę mam gorsze oświetlenie, bo jedną lampę tylko mam, drugą tam z tyłu mam, o, nie, nie, nie podłączoną, bo dzisiaj troszeczkę się działo u mnie na chacie, więc też ten odcinek później wchodzi, najmocniej was za to przepraszam, ale mam nadzieję, że źli jakoś bardzo nie będziecie. O.
Co tu się wydarzyło?
Orkowie przyszli ze świątyni, odpędzili nas, zabarykadowali wejście. Część z naszych jest wciąż w potrzasku. Twierdzi, że widzieli Paokaj, Paokaj.
Cóż to jest Paokai?
Zwyrodniały smok. Na szczęście one tutaj nie żyją. Gdyby jakiś się tu zjawił, i lacie miej nas w opiece.
Okej, czyli faktycznie, czyli to musi być w takim razie połączone z dzikimi hordami. E, czyli dobrze, że mamy szansę do wyboru sobie tego. Wiecie co, ja czytałem rozgrywkę, ale każdorazowo muszę mieć wyłączonego O B S a, żeby poprawiać tę grafikę, wiecie co? I już teraz po prostu nie chciałem tracić czasu, widzicie, co tu się dzieje, nie? Jest znowu rozmazane. A mm, jak ja teraz znowu zmniejszę, yy, zmienię ustawienia po prostu, to yy, znowu mi wyjdzie na to, że wywali po prostu, bo O B S jest, nie? Więc niestety, ale, ale, ale nie jestem w stanie tego zrobić teraz. Po prostu przed następnym odcinkiem postaram się już zrobić to tak, żeby, żeby, bo tu trzeba podwójnie po prostu grę odpalać, nie? Ja już nie chcę tracić czasu, słuchajcie. Wpiszemy sobie na pewno nowych ludzisków tutaj na, na zapisy. Kacpra. Kacper, Kacper, o. Kacper, dobra, tobie wpiszę tego Beka tutaj, Kacper Beck. Twoje nazwisko prawdopodobnie. Przepraszam wszystkich innych, których nie wpisywałem nazwiska, ale Beck jest po prostu tak krótkie, że, że, że no po prostu je wpiszemy. Najmocniej przepraszam. Eee, postaram się już tak nie robić, no. Bo to jest faktycznie troszeczkę nie fair. Eee, to jest fajne. Mm, ale ja mam, ja mam tutaj to do, to do, to do, to do, no właśnie, to. A co jeszcze raz to daje mi? Eee, dwa do wszystkich atrybutów bohatera i daje OK. A to do morale też mi daje? Czy nie? Do morale, do morale. O, morale minus jeden. A czemu? Aha, bo tu nam spada ten. Ojej, to to jest... Ojej, to wydałem tylko pieniądze, bo to ja nie chcę w takim razie obniżać sobie moralek. Ja chcę mieć moralki na fulla. Znaczy na fulla, plus jeden, żeby troszeczkę to było, nie? Dobra, to chodźcie wy do armii mojej, w takim razie zgodzę się jak najbardziej. Daj mi to. Na pewno sobie tutaj kupimy, no to sobie kupimy, nie? Bo to się zwróci, a zobaczymy, może się pieniądze nam jeszcze tutaj przydadzą jakkolwiek. Okej, mamy tutaj wóz. No i spoko, no i lecimy dalej. Słuchajcie, bardzo się cieszę z tego, jakie wyniki robią tutaj te dwa odcinki, no po prostu niesamowite. Pierwszy odcinek to już tak o luźno tutaj wszedł na, jako najczęściej oglądany na kanale film, więc jest cudownie. E, drugi odcinek, no, no również, jak, jak na drugie odcinki to idzie naprawdę świetnie, więc jestem w szoku i panice. I dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie, zachęcam was jeszcze tutaj do pozostawienia łapki w górę, do pozostawienia komentarza, jak najbardziej będzie mi bardzo, bardzo miło, e, bo naprawdę to, co słuchajcie, robicie tutaj z, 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 z tą serią.
O, okej. Okej. Na razie tego nie róbmy. Zapiszmy sobie tutaj rozgrywkę. Eee, dwie osoby mam do wpisania. Po pierwsze Tubind, a po drugie Marcel e, R zero dwa. Dzień dobry. E, także to, co słuchajcie, robicie, jakie wy tutaj robicie rzeczy w tej serii, to jest coś niesamowitego naprawdę. Dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie, że, że tak oglądacie licznie to, nie? Że, że chcecie w ogóle to oglądać. No niesamowite to jest dla mnie. Aha, już widzę skąd ta strata. trzy, dwa, dobra, okej, no to dobrze, już, już rozumiem skąd mamy tę stratę. Obawiam się, że zrobię jeszcze teraz jeszcze większą stratę niż, <laughs> niż komputer, no ale okej, zobaczymy. Więc tak, jeszcze raz dziękuję i zachęcam wszystkich, zachęcam, zachęcam bardzo, bardzo mocno do tego, żebyście e, komentowali, dalej tutaj pisali mi komentarze, żebyście wszystko robili cudownie, fajnie, elegancko, bo, no, bo, bo, bo to jest bardzo, po prostu bardzo, bardzo fajne z waszej strony. No i, yy, no, no i fajnie by było, jakby się jeszcze udało, nie? Jakbyśmy jeszcze troszeczkę, troszeczkę, że tak powiem, pociągnęli sobie te, ten właśnie status quo nasz, nie? E, że to tak świetnie idzie, słuchajcie. No i jest szansa przebicia tysiąca wyświetleń w ogóle na pierwszym odcinku, co jest mega wow jak dla mnie. E, no i jak to się uda, to ja po prostu będę tutaj obrosnę po prostu w skowronkach będę. Ej, możemy sobie wejść tutaj na górę? Fajnie to wygląda. Ja chcę wejść na górę. Bo to, bo to, bo to fajnie wygląda. Jak zapierdziela fajnie, na górze jest. Okej, fajne, wow, spoko. Ale czy ja mogę się tutaj w was teraz wbijać, czy ja powinienem był iść tam? No, pobijmy się najpierw z wami, co? E, z wami tutaj wszystkimi, chłopcy i dziewczęta się pobijemy. I dopiero sobie zejdziemy tam na dół, nie? Ja mam nadzieję, że to będzie dobre. Chyba wpisałem wszystkich, których powinienem, więc zacząłem po prostu zapisy sobie teraz robić na, na tych już zapisach, które mieliśmy porobione. No chodźmy te pałkaje pobić. Tu się chyba do mnie przyłączą jeszcze chłopaki jakieś, nie? O, z pałkajami się musimy być. Ojej, jak to brzydko wygląda. No jestem niepocieszony absolutnie. Okej, wy macie tutaj całkiem niezły przelot do mnie, widzę. No całkiem nieźle, całkiem nieźle zadajecie. sto sześćdziesiąt obrażeń. Piącha wam robi sto pięć. Mało. Zbijaj tam. Dobra, elegancko, podlatuj. Okej, dobra, i teraz tak. Y, tym możesz, y, możesz, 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 możesz czasnąć całkiem nieźle, bo po jednym walisz, więc jak najbardziej mogłem tego u góry po oka już zbić, jeden mniej by był, nie? Mm. Ale dobra, spokojnie, kogoś tu jeszcze tak dobijemy. Dobra, spokojnie. Ile macie helta? Mi się kolorowe sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, ale tu daje jeszcze zamrożenie, nie? O, a tak mogę znowu dwójkę zbijać. To zbijmy tym razem tak dwójkę, co? Chociaż nie, bo tam by dobił... Ale dobrze, okej, dobra, dobra, dobra. Dalej jest git, dalej jest git, dalej jest git, bo tak. Ty ściągasz teraz jego. Cudownie, a ty ściągasz jego, fajnie. Brzydkie, że to jest takie rozmazane. Przepraszam, przed następnym odcinkiem wam to poprawię jeszcze raz. Ja po prostu teraz już tak na szybko, tak jak mówię, no dzisiaj rodzinka u mnie była. Eee...
No. Dzisiaj rodzinka u mnie była, słuchajcie, no i tak po prostu mi to wyszło, że, że, że no już, już nie było czasu, a chciałem jak najszybciej usiąść, tak już się nagrywam, jest dziewiętnasta, jak w tym momencie się nagrywam, więc no, chcę, chcę, chcę po prostu jak najszybciej wam jeszcze dostarczyć to, te, ten materiał, który mamy i tyle, nie? Zrealizowaliśmy jakiś cel, uratowaliśmy ludzi uwięzionych przez Paokai, aha, bo teraz dostaliśmy to jako cel, tak? Spoko. Niech tak będzie. trzydzieści cztery tych, okej, spoko, no to tej armii trochę tutaj nawet idzie. Zapiszmy sobie ponownie rozgrywkę przed atakiem na tego bohatera, nie? Bo sądzę, że będziemy się... Aha, bo tam się górą idzie, okej, to dlatego daje nam możliwość przejścia przez tę górkę. No dobra, faktycznie, bo to jest klif taki. Ja go nie widziałem od tamtej strony. No dobra, wjeżdżamy w ciebie, kolego. No i zobaczymy, co tam będziesz miał w tej armii, nie? Tu jest jeszcze jakiś teleport, no jest ciekawie. Eee, no dobra, to jest chyba okej strata. Nie musiałem się z tobą bić w ogóle tak, tak ręcznie, z tego co widzę, bo... Eee, bo no z pałkami musieliśmy się bić, nie? Tam nie było autowalki, a tutaj była szybka walka, więc w sumie skorzystajmy sobie z tego po prostu, nie? Oj, ale fatalne jest faktycznie to oświetlenie. No druga lampa jest tutaj absolutnie konieczna. To tutaj powtórzymy, bo wydaje mi się, że nie musimy tracić niczego. Spróbujmy tak, żeby się światło tutaj po prostu odbijało na ryj, chociaż jest, widzę, laguje przez to, że właśnie mam tutaj słabe oświetlenie. Mm, na pewno ciebie bym tutaj ustawił, kolego. No. A wy jesteście jeszcze w jednej grupie. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, a piącha, znaczy to? Nie, to zrobi mniej zdecydowanie, dobra. A pokaż mi jeszcze, jakbym tak sobie zrobił, o. Tak o. To mam sobie tutaj całą ciemną połowę tego. Nie, to nie ma sensu. Robimy tak, jak było. Jest tak, powiedzmy, że w miarę, w miarę, w miarę, jakoś tam, nie. Okej. Lepiej nie będzie, nie? Wizir Bielsze nie będzie. Pytanie, czy ja ci chcę implozją walić na ryja. Za siódemkę. Czy ja chcę zamrozić na zero trzydzieści tury, to nic nie da. Dobra, walmy cię na ryj po prostu. Liczę, że kusznik coś tutaj porobi. cztery czternaście za jedenaście, całkiem nieźle. Złej tu jeszcze, jakbyś wskoczył przed niego, cudownie. Czwórkę, sto dziewięćdziesiąt dwa, a piącha zrobi sto osiem, no to zdecydowanie walisz go tak. Dzień dobry. Ja bym chciał fanatyka, żeby on tam wleciał. Fanatyk ma szansę zadać mu dużo, dużo lepsze obrażenia, nie? Próbuj go. Dziewiątka za... za zero, cudownie. I jeszcze drugi strzał. Fajnie, herszt pobity. Sporo ich było, więc tutaj trochę, no właśnie, cztery koła expa bardzo ładnie, bardzo ładnie. Moc prędkości. No, daj mi to. Grupowe przyspieszenie brzmi bardzo fajnie, nie? Daj mi to na pewno. Daj mi tutaj moralki. Daj mi to. O, jakiś artefakt zdobyłem, ko-, do-, kolejny. Miecz potęgi, to ja to chyba wolę, wiecie? Chociaż siła czarów wcale nie jest taka zła.
Dobra, weźmy, zostawmy sobie ten miecz potęgi w takim razie. Tutaj mi to już nic nie odkryje, nie? No nie, nie odkryje. Dobra, no to musimy iść tam, oddać ten kryształ w takim razie i zobaczymy, co tam się zadzieje, nie? Tutaj ja nie miałem drop pointu, może i miałem, ale tak fabularnie powinienem iść tutaj do tych magów. Coś się dzieje? Nie. Okej, to tak, okej, no dobra, niech tak będzie. Zapiszmy rozgrywkę. Muzyka mi się kojarzy bardzo, nie wiem, czy graliście w Fable Lost, The Lost Chapters, zapomniane opowieści, ale bardzo ta muzyka, co, był, co była teraz ten, ten y, muzyczny właśnie taki e, motyw, o, ten motyw muzyczny właśnie mi się bardzo kojarzy z Fable, bo tam było coś bardzo, bardzo podobnego. Dobra, no kryształ nam się tutaj teraz otwiera. Okej, i co, mamy zejście do podziemi? Będzie cutscenka jakaś? Nie, magii światła dostaliśmy, nie wiem, czy jest magię światła. Czy ja mam jakieś czary magii światła? Weźmy sobie eksperckie oświecenie jeszcze. Nowy cel mamy, okej. Okay. Odkryj wcielenia Aszy, okej. No dobra, niech tak będzie. Chodźmy w takim razie tutaj do podziemi. Nowy talent mamy zdobyty. A I dwa wykonuje ruch, A I cztery, czyli gracz czerwony jeszcze gdzieś żyje. No spoko, niech tak będzie. Zapiszmy rozgrywkę na pewno. Mamy sto osiem tysięcy w ogóle ten, pieniędzy, nie? Bardzo dużo. Skąd ja mam tego aż tyle? No w sumie ja nie wydaję w ogóle pieniądza. Mam dwa tysiące trzysta przychodu, nie? No dobra, zawijka na dół robimy. Na dół, na dół, na dół, panie Sarecie. Okej, ojej, ale tutaj, ojej, jak tu jest wstrętnie. Ojej, tragedia. No dobra. Jest tragedia, ale okej, no niech tak będzie. No, nic z tym nie zrobimy. Okej, to wygląda, jakby tu się coś miało dziać, nie? Ej, wiecie co, ja nie wiem, czy ja... Nie, bo ja bym musiał przerwać nagranie, żeby przeresetować grafikę. Chyba że spróbujemy, co? Spróbujmy sobie to zrobić, bo to wygląda fatalnie, faktycznie. Gabriel, ty jesteś dwa razy zapisany, tak być nie będzie. Eee, spróbujmy najpierw tak, opcje, grafika i dźwięk, może się nie wywali. Eee, zastosuj. No i się wywaliło. Kurwa. Eee, <laughs> Dobra, no to wracamy. Szkoda bardzo, bo widzicie, jak to wygląda w tych podziemiach. No, aż mi się nie chce za bardzo grać, jak tego jest tak mało. Gdzie mam ten G O G Galaxy? Tutaj. Eee, Games, e, Tribes of the East, Bin D M, mm, się wbijamy w H pięć Game. Szkoda bardzo. To wiecie co, nie będziemy ciągnąć długo tego odcinka, stoczymy sobie parę walk, bo ja nie chcę, nie chcę psuć nam doświadczeń audiowizualnych. Eee, o, jeszcze mi teraz wykrzaczyło w ogóle O B S. Ojej, co ta gra ma takie... O Jezu, i teraz jeszcze jest w najniższej rozdzielczości, jaka jest możliwa po prostu. No co za gówno. Niesamowite to jest, nie? Pomiń to.
Zwiększ mi teraz na maksa rozdzielczość, aż mi szybko myszka chodzi, zastosuj. To jeszcze raz to tak wykrzacza tę grę po prostu. O B S. O B S zdecydowanie niekorzystnie wpływa na to. Teraz muszę oczywiście Control Alt Delete. Ja was przepraszam, że wy to musicie oglądać. Znaczy nie musicie, no ale bardzo, bardzo mi będzie miło, jak to będziecie oglądali jednak, nie? Mm, zamknij te heroesy. Zamknij okno, zamknij okno. Menadżer zadań nawet mi się nie chce pokazać, słuchajcie. To jest jakaś masakra totalna. Ja siebie teraz tylko pod altabem widzę na podglądzie, bo resztę, reszty zwyczajnie w świecie nie widzę. Dark Messiah mod nie da się zamknąć, fajnie. Menadżer zadań mi się odpalił na drugim oknie, nie jestem w stanie go przenieść na mój podstawowy ekran, który nie jest cały czarny. O! Dobra, coś mi się tam pojawiło i zniknęło. Pff, spoko. Eee, menadżerze zadań, zostań mi tutaj, proszę cię. Nie przenoś się na drugą stronę. Nie, nie, nie idź na drugą stronę rzeki. No i teraz się odpali w, w H D, ale nie odpali się, znaczy będą dalej tekstury brzydkie, nie? I to jest ten problem. Eee, wciśnij dowolny klawisz, tak, pomnij, musimy tutaj wczytać rozgrywkę. Tak, jest dalej rozmazany. Dobra, trudno. W takim razie nie będziemy jakoś bardzo długo ciągnąć tego dzisiejszego odcinka. Najmocniej was za to przepraszam. Eee, ale, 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 no jest też niedziela, kurwa, odpoczywajcie, z rodziną se posiedźcie, a nie tylko te YouTube oglądacie. No, <laughs> nie no. Przepraszam najmocniej. Eee, po prostu nie spodziewałem się, że to będzie aż tak bardzo źle wyglądało, słuchajcie, w tych podziemiach, więc stąd też, stąd też jest wszystko tak, jak jest, nie? Dobra, zmarnowałem wam trochę czasu, przepraszam najmocniej. Kontynuujemy w takim razie rozgrywkę. E, nie patrzymy się na, na to, co, co za nami, patrzymy się tylko do przodu, a tutaj całe te podziemia są spieprzone, widzicie, jak to wygląda? Masakra, okej, artefakt i to jest całkiem niezły artefakt, jeśli już mam to brać, no to jak najbardziej biorę to, plus trzy. A na goblinkach sobie tutaj odbijemy te minusowe morale, to, to na luzaczku, tego się nie, ma, nie boję, no właśnie. I już morale wracają do normalnego stanu rzeczy. No dobra, idziemy, no ale strasznie ta wygląda. Patrzcie, tutaj co ciekawe może być, nie? Tutaj ta dziura jest elegancko, wszystko ładnie wyglądające, Full H D, elegancka teksturka. No tutaj już ta, ta mapa wygląda fatalnie. Okej, jest bardzo fajna walka. Cielenie Aszy. To ja tam jeszcze nie chcę iść, bo ja chcę sobie zeksplorować całe te podziemia, słuchajcie. To jest tak ciekawa mapa, że ja chcę calutką ją zeksplorować, nie? Ale tu może być to tak klimatycznie wyglądające, tylko że niestety jest popsute właśnie przez tę kurwa grafikę, nie? Jest właśnie przez tę grafikę to popsute. Ale mamy piętnaście minut, ja wam tego nie chcę kończyć, bo wy mnie tu zjecie przecież, jak ja wam skończę odcinek w piętnastej minucie. Potrzymajmy chociaż tak do dwudziestu. Coś tu jeszcze powalczymy, odkryjemy. Tu być może będzie się dało e, wypłynąć, słuchajcie, gdzieś na wodę, nie? Bo tak wygląda, jakby tutaj miało być taki kanał może? Ja mam okręt szalasy chyba, więc mógłbym go ewentualnie przywołać. Ale nie widzę, czy tam jest drop point jakiś, czy nie. Dobra, tam dalej nie przejdę. Spoko. Tutaj dalej nie przejdę. Spoko. To zostaje nam jeszcze ta część, tak? Tutaj jest coś, co wygląda też ciekawie. Mnóstwo wpierdoli tam stoi. No okej, spoko. Damy sobie z nimi radę.
Poradzimy sobie. E, to, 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 to na pewno, jakby nie, nie ulega to żadnej wątpliwości. Więc idziemy do wpierdoli. E, co tu są jeszcze? Aha, ci mniejsi wpierdole, no dobra, spoko. E, ile mamy many? Full. Tydzień śmiertelnego spokoju. W tym tygodniu nie dzieje się nic. Fajnie. BeardManYT YouTube, Patron. Dzień dobry. Dawaj, we wpierdola się wbijamy. O właśnie, no i to będzie fajna walka. Tutaj w ogóle, nie, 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 nie wiem. O, gobliny się do mnie przyłączyły. Jak stoimy z moralami? Z morale. Zero, no dobra, wygląda to jakoś. Gobliny morale minus dwa. Się jeszcze przyłączą pewnie do przeciwnika zaraz. Dobra, ładujemy cię w ryja i tyle, nie? Goblinku, ty idź tam, nie wiem, kontratak zdejmiesz, nie cokolwiek. Dawaj. Spoko. Ty, nawet jeden padł. Ej, no to to nawet goblin coś zrobił, widzicie? Nawet był użyteczny, nie? Był tak zwanym y, pożytecznym głupkiem. Trójkę, czwórkę. Czwórkę, piątkę. Ściągnij tu czwórkę. Fajnie. Wiedziesz, wiedziesz. Dobra, ta dwójka tam wiedzie, więc teraz full ostrzał na ciebie mamy, kolego. Elegancior. pięć dziesięć bez kontrataku, super. Dobijaj. Dobijaj. I strzałka w ryj. Fantastycznie. Super, elegancko. Tak, pięć goblinów, no to wiadomo, że to nie jest żadna strata dla nas. Ekspercki atak jak najbardziej. trzynaście siedemnaście statystyki, to weźmy sobie plusik do ataku i mam naprawdę całkiem mocne staty, muszę przyznać. Naprawdę całkiem niezłe statystyki, więc spoko. Tu są jakieś córy ziemi, szamanki. Tam dalej coś jeszcze jest, no, tam dalej coś jeszcze jest. Idziemy, idziemy eksplorować jak najbardziej. Szkoda, że z taką grafiką. Ale tak jak mówię, wydaje mi się, że tu jeszcze jest trochę kontentu na tej mapie, więc yy, sądzę, że jeszcze ze dwa odcinki spokojnie mogą się z tego uzbierać, więc jakby spokojnie na grafikę ładną się jeszcze zdążymy napatrzeć, to na spokojnie. dziewiętnaście pada, całkiem przyjemnie. Czy ja potrzebuję nawet tu jakieś czary mega zużywać? Nie, nie potrzebuję. Na luzaku ten jedenastkę ściąga, no to kusznicy tutaj już na totalnym, totalnym luzie. Ej, pierwszy raz teraz zauważyłem, że tam w środku namiotu medyka. O, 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 przesuń się. Patrzcie, to są normalnie fiolki jakieś, nie? Jakieś napoje, to są puste bitmapy, zresztą to są płaskie bitmapy, widzicie, one są płaściutkie, ale fajne, fajne, ja tego tyle lat gram w tę grę, a, a jeszcze te, tego nie widziałem, nie? Jeszcze, jeszcze na to nie zwróciłem uwagi, niesamowite. Wow, fajny detal, spoko, że o coś takiego zadbali. Faktycznie, bo zawsze się widzi ten namiot, wiecie, tak od boku, nie? Raczej, raczej nikt tam nie zagląda, normalny. Wcielenie Aszy, aha, czyli tych wcieleń jest kilka. Być może będziemy musieli podejść do każdego i w każdym złożyć ofiarę. To te gobliny może były dobre. Dobra, no wy pobici jesteście. Według słów na ścianach świątyni droga do czerepu ukaże się tylko tym, którzy oddali cześć, cześć wszystkim trzem wcieleniom Aszy, pajęczej bogini. Czyli jest, są trzy wcielenia Aszy, tak? I każdej z nich trzeba oddać cześć. A jeśli to jest ołtarz ofiarny, to ja się boję, że tam będę musiał wojsko poświęcić. A ja nie chcieć. Chłopa najwyżej oddam, nie?
Okej, tu jest trzecie wcielenie Aszy, a tam jest chyba pusto, nie? Tam chyba już nic dalej nie ma, no. Skoro tu jest trzecie wcielenie Aszy, to... To pójdziemy sobie tutaj, to będzie pierwsze wcielenie Aszy, które sobie ogarniemy. Ale brzmi to ciekawie. Faktycznie, ej, patrzcie! Patrzcie na to, nawet to się układa w pająka, widzicie to? Nawet tutaj się to układa w pająka, zajebiście to zrobili, przekminili, no. Pajęcza, pajęcza bogini, yy, no i nawet mapa się układa w pająka. Prześwietne, naprawdę fantastyczne. Ale moi kochani, ja was przepraszam najmocniej, że to tak króciutki odcinek jest, ale nie chcę, nie chcę psuć sobie i wam wrażeń przez tę grafikę tutaj, więc wszystkie trzy wcielenia Aszy spadamy już jutro i jutro postaram się wam zrobić troszeczkę dłuższy niż zwykły odcinek. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie, widzimy się już jutro o dziewiętnastej. Trzymajcie się, cześć i jeszcze raz przepraszam za tak krótki odcinek. Do jutra, mam nadzieję. Na razie.